Niech ta procesja, ta Eucharystia będzie wyrazem naszej wiary, wiary w Trójjedynego Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego, wiary w żywą obecność Jezusa Chrystusa, który jest między nami.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Uwielbiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiej trwogi. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Dziękujemy Panu Jezusowi za to, że jest dla nas pokarmem na drodze do domu Ojca, za każdą komunię świętą, za każdy dar tej Eucharystii, że stał się tym, który do końca nas umiłował, dając swoje ciało do spożywania i swoją krew do picia.